Za wami mecz C L J z MOSM Tychy. Jak podsumujesz to spotkanie w waszym wykonaniu?
Myślę, że zabrakło takiego charakteru do końca gry. Pierwsza tercja trzy zero. Nie, nie poukładało się to po naszej myśli. W drugiej tercji troszkę odżyliśmy. Goniliśmy wynik, lecz no, G K S Tychy okazał się lepszym przeciwnikiem.
Co było właśnie według ciebie kluczem do tego, że to właśnie rywale dzisiaj wygrywają?
Myślę, że taki zadzior na lodzie, tak? Z taką złością, z takim charakterem, żeby wejść w ten mecz. Troszkę gdzieś się pogubiliśmy, no i przez to straciliśmy bramki. No i G K S Tychy wygrywa.
E, Wiadomo, dzisiaj e, porażka, no ale to nie jest koniec tego sezonu i na pewno jeszcze z tym rywalem zagracie, więc czy myślisz, że to jest rywal w jakiś sposób w waszym zasięgu na kolejne mecze?
Myślę, że każdy w tej grupie juniorów jest w naszym zasięgu, z każdym można wygrać. Mecz meczowi nie jest równy. E, mam nadzieję, że będziemy tych, te mecze wygrywać cały czas, budować ten charakter, budować pewność siebie i doświadczenie. I z czasem będziemy cały czas szli do przodu.
To zapytam jeszcze o zmianę klubu w tym sezonie. Dlaczego właśnie Jastrzębie?
No wie pan, no, trzeba było gdzieś się załapać do Ekstraligi. Dużo, no nie oszukując, no w Ekstraklasie nie biorą tak młodych zawodników. Dziękuję, jestem wdzięczny klubowi z Jastrzębia, że mogę tutaj być. I no, reprezentowałem przez dwa lata Bytom, byłem na tryoutach, powiodło mi się, udało. Dziękuję im, no i walczymy dalej, żeby, żeby grać w Ekstralidze.
Jastrzębie to jest w ogóle chyba e, fajny kierunek dla młodych zawodników, bo e, przez lata Jastrzębie bardzo wielu tych kadrowiczów wychowywało i chyba e, to też jest bardzo duży plus tego klubu, że oni wiedzą po prostu, jak e, szlifować te talenty młode.
Tak, tak. E, uważam, że Jastrzębie jest jednym z tych klubów właśnie, gdzie młodzi zawodnicy mogą się rozwinąć tak naprawdę i są ostre treningi, patrzą też na młodych, na nas, e, więc myślę, że to jest dobry kierunek, żeby się po prostu rozwinąć i te pierwsze kroki w Ekstralidze zrobić.
A kto według ciebie e, z zawodników czy, czy z trenerów jest jakimś takim największym wsparciem dla ciebie w tym klubie?
Myślę, że w tym klubie Szymon Kiełbicki, no, pochodzimy z Krynicy, Oskar Laszkiewicz również.
E, znamy się od najmłodszych lat, razem się tak naprawdę wychowywaliśmy na lodowisku. E, I jest miło mi, że mogę właśnie tutaj z nimi być, trenować i rozwijać się.
No to na koniec, jako Kryniczanin, masz chyba wysoko e, postawioną poprzeczkę, jeśli chodzi o zawodników z twojego miasta w Tauron Hokej Lidze.
No, poprzeczka jest wysoko postawiona, ale myślę, że z każdym dniem chcę być po prostu lepszy yy, i udowadniać to. Yy, no i no, każdy ma swój jakiś tam cel. No, moim celem jest yy, tak na razie no, grać w tej Ekstralidze, pokazać się, zrobić te pierwsze kroki i mam nadzieję, że mi się uda.
Super.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.